Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek Silent Hill 4 The Room. Dobra, mamy do zbadania dalsze pokoje, Kaj jest telefon. Jeśli ja zbadam wszystkie te pokoje, nigdzie nie będzie telefonu, to się kurde zdenerwuję troszeczkę, także No, weźmiemy po prostu medalion i będziemy biegać. <coughs> Pomiędzy tymi duchami, co ja mogę innego zrobić? Nic nie mogę. Dobra, mamy klucz do wszystkich apartamentów, więc w zasadzie możemy szukać kuźwa do woli. <clears throat> Aż nam się nie znudzi. Coś tam jest, coś na coś Henry patrzy, także... Aha, sweet. Jakby było mi naprawdę mało. Czekaj, na co on patrzy? Tu jest jakaś kaseta. A na okładce, na tej etykiecie jest napisane oskurowany Mike? Czy coś takiego? Mógłbym posłuchać tego na mojej wieży w pokoju. Czy chcesz wziąć? No... Okej, chyba. Dobra, bo mi się już powoli kończy miejsce. Tutaj jest dużo starych gier wideo. A, maszyn do gier wideo, czyli takich konsol tak zwanych. Tu będzie duch, nie? Jest duch. Czekaj, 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 bo tu mnie jeszcze nie było. O! Czekaj! Stój! Możesz to coś zbadać, coś? Ała, dobra, przestań. Odejdź. Śmierdzisz, idź stąd. Naprawdę ja nie mogę tu nic, nie? Dobra, kurde, zrozumiałem. Spoko, spoko, sorry, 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 dobra. I get it, I get it, I get it. Uuu, dobra. Pogonił mnie, muszę przyznać. Dobra, 206. Czekaj, tamten to był 205, czyli 207 to jest tam. Trochę dziwna orientacja, w sensie myślałem, że po lewej będą mniejsze numery, okej. Czekaj, tu też jest pies? Kuźwa, nie nudzi wam się ten przeciwnik? Dobra, niech będzie. <clears throat> Tutaj jest łóżeczko dla dziecka. Dosyć klasycznie. Tu jakieś dzieci były. Dużo zabawek dla dzieci, nic szczególnego tutaj nie widzę. Siur jest pewnie tam. Pewnie nie będzie pewnie nie da rady go ominąć. Ohoho. No to było bliskie gówno. To wygląda na jakieś graffiti dzieciaka. No nawet nie wiedziałem, że to coś tu jest, ale dobra. Te pismo jest jakieś takie kurde, skąpane w sobie. Nie wiem, jaki zamiennik dla tych słów dać, więc po prostu niech tak będzie. Że robi mi się niedobrze, jak na to patrzę. Dobra, tutaj piesio sobie przeszedł. Przejdźmy sobie w takim razie tędy. To są jakieś łóżka po prostu, nie? Mam nadzieję, że piesio teraz nie pomyśli, żeby nagle sobie wrócić. Nie, nie wrócił. A teraz, kolego, jakbyś ty jeszcze stąd wyszedł.
Kontentnie by było, bo zabicie ciebie jest takie kuźwa troszeczkę tricky, bo tu jest strasznie kuźwa ciasno. Oho, zbliża się. O fuck. Mam wrażenie, że będę za chwilę w dupie, jeśli czegoś nie poczynię. Muszę zrobić cokolwiek. Temu jak się łeb zaczął ruszać, jak w klątwie. Blablabla. Dobra. Wejdźmy tutaj powoli. Okej, tym też się zaczął łeb ruszać. Tu jest telefon. Dobra. <clears throat> Oficjalna wersja. Te psy trzeba zabić. Tu jest ciasno, ale ja postaram się to zrobić. <clears throat> At all costs. Dobra. Okej. Ten już mnie tutaj... Kurna, muszę pamiętać, że one mają ten dash później. No dawaj, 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 dawaj. Kurde, no jak one są zwinne. Odskocz, odskocz. Dobra. Za mocno naciskam analoga. O, znowu odskoczył. Dobra. Walka to nie jest ewidentnie coś, co u mnie. Dobra, dostał. Nie, to był błąd, to był błąd. Dobra, powoli, powoli. To był błąd. Bang! Czy ty możesz dostać już obrażenia i zginąć? Naprawdę. Tamten dostał dwie łopaty, ten dostał, nie wiem, z pięć? Come on, gościu. To się nie godzi. Dobra, ten telefon jest w tym pokoju. Tylko teraz pytanie, czy nawiedzenia się skończą <clears throat> tych duchów? Jak ja tym telefonem coś poczynię, bo to jest dla mnie najbardziej ciekawe. To nie jest tutaj ten telefon, on jest w tym miejscu, tak? No i tutaj muszę ten telefon odebrać z tego, co widzę. Tak jest. <clears throat> Dobra, w tym mamy jasność. Chciałem tutaj sobie miejsce oczyścić, żeby na luzie sobie wbiec. To jest pokój 206. No to troszeczkę mi się naszukał. Znaczy może nie dużo, no ale nadal. <clears throat> Jezu, moja walka jest tragiczna. Tym bardziej z tymi psami. Autentycznie. No w sumie na te psy to nie wiem, czy ta łopata jest taka cudowna, bo on strasznie długo się zbiera z tą łopatą. I te psy ciężko jest przewidzieć, gdzie one walną, więc teoretycznie krótsza broń mogłaby mieć sens. Jak on zaatakuje, szybko podejść, walnąć go i wiecie, no to ma sens, to ma sens. W sumie teraz widzę, że ma sens noszenie siekiery. Widzę, że ma sens też wrzucanie rzeczy do schowka i musimy to zaraz zrobić, bo mam tylko chyba jedno miejsce jeszcze. Dobra, w prawą stronę. O shit. O fucking my fellow bleh. No dobra, jesteśmy już w dupie i tak.
Już mnie widzą. Fajnie, on coś obraca głowę, więc to może być coś ciekawego. O! Kumpel! I ma rewolwer, tylko ja bym chciał szybciej podnieść ten rewolwer niż ten koleś bierze rewolwer. O, to jest ten pistol, którego używał Richard. Czy chcesz go wziąć? Oczywiście. Trzyma w sobie 6 pestek amunicji, jakkolwiek. Bardzo łatwy w użyciu. Z taką średnią mocą zatrzymywania przeciwników, cokolwiek, chyba tak o to chodzi. Tutaj w śmietniku leży zakrwawiona bielizna męska i rozdarty taki w koszula, w której są rozdarte rękawy. Dobra, gościu, halo, cześć. Spoko, nie ma problemu. Tutaj mogę zobaczyć przez okno Eileen Galvin. Jestem pewien, że to pokój 303. Co ona robi w tym świecie? Wiem, ale ten koleś ewidentnie się coś jąpił na nią, więc to troszeczkę takie nie bardzo. <clears throat> O, znowu możemy sobie spojrzeć fajnie. Ale nie o to mi chodzi. Dobra, jestem teraz na granicy życia i śmierci. Albo teraz przeżyję, albo nie przeżyję. To są tylko dwie opcje. To tylko zależy ode mnie, która z tych opcji będzie bardziej prawdziwa. Oby nie duchy, oby nie psy. Nic, po prostu nie chcę nic. Chcę wrócić na spokojnie. Taka ilość życia, którą tu mam, to jest idealna ilość życia, żeby się wrócić i nie umrzeć jak szmata, więc proszę, nie chcę więcej dostawać obrażeń. Dziękuję. Jest jakiś zegar i coś jest... Co to jest? O, kij! Ty, no sensowny. Ale nie mogę więcej podnieść. Ale dupa! Kuźwa! I to jest właśnie ten problem. Nie mam miejsca. Ja pierdaczę. Czekaj, to jest co? Mogę tu jakoś... Czy ja mogę jakoś w ekwipunek zajrzeć teraz i wziąć opisy? Nie, nie mogę. Ja pierdzielę, no. Chciałbym to podnieść. Dobra, muszę teraz pamiętać, że w pokoju 207 coś się dzieje. Spoko. Że jeszcze jest do podniesienia broń. Ja ją podniosę, bo w razie czego, wiecie, na te psy czy na coś dobrze jest mieć jakąś rezerwę. I teraz tak. To, że ja wyjdę stąd spokojnie, to nic mi nie da. Nie mam też żadnego mięsa, tak jak w trójce było takie mięso, żeby odciągnąć te psy. Tam były inne psy, ale były podobne. Także ja nie wiem, czy uciekanie, czy w tym momencie bieg, czy chód, nie mam pojęcia, co w tym momencie zadziała. Mi się wydaje, że może chód, no ale we will see. Zobaczymy, gdzie te potworzyska będą. Na razie.
Okej. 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 Dobra, run, run, run. Kuźwa, ostatnia jopa została do przejścia. Ostatnia. Literally, ostatnia jopa. I gówno. No to fajnie. Super, ja mi się wydaje, że te psy trzeba albo dobrze ominąć, bo ja nie mam pojęcia, skąd one mnie atakują. Przecież ja nie biegnę. Chociaż z drugiej strony mam taką, może nie propozycję, ale mam taką koncepcję, dlaczego tak jest. W ogóle na początku to wejdziemy sobie do tej dziury i zrzucimy rzeczy, bo ja już wiem, że to będzie potrzebne. Zaraz się cofnę do tego miejsca, gdzie byłem, po prostu ilość przeciwników mnie już troszeczkę przytłacza, a bardziej to, że nie chcą się słuchać. Wnerwiające, wnerwiające trochę. Dobra, to widzieliśmy, nic tu raczej się nie zmieniło. Naszym punktem jest tak, telefon, jest jeszcze, możemy taśmy przesłuchać, to też jest jakiś pomysł. Zaraz zobaczymy. Okej, więc od jakiegoś czasu cały czas mi ten wentylator działa, więc trudno, będzie mi zakłócał tutaj ciszę. Pierwsza rzecz, muszę zrzucić sobie rzeczy do stasza. I to będzie na pewno tak. Te kartki jeszcze muszę powsadzać, ale to za chwilę. 106, ale teraz mam ten super ten, więc do 303 nie ma klucza, okej, ale tu w zasadzie mogę to zrzucić. A te kartki muszą zostać, cholera, nie mogę nic tutaj. Te lalka też nie wiem, czy tu będzie coś. Duchy, medalion, tam dużo rzeczy jest do zebrania, kuźwa. Jestem trochę w dupie, mam strasznie dużo tych rzeczy do ogarnięcia. I nie mam tego flex tape'a, przecież ja go później zebrałem. God damn it! Dobra, zobaczmy, czy coś tu się nowego pojawiło. Eileen? O, z Eileen wszystko w porządku, łazi po pokoju w tej skąpej kiecce.
Kusi mężczyzn.
Tak się wymawia w ogóle jej imię? Eileen? Chyba tak.
A może to nie ona, może to jakiś jaszczuroludź, który ma tylko jej ciało. Think about it.
No nie, dobra. Zobaczmy jeszcze, czy coś się na korytarzu zmieniło. Tak z ciekawości. Cyk. Zobaczmy. Coś nowego? No siema. Wyglądasz normalniej? Chyba?
Jeśli można tak powiedzieć w ogóle. Niż tam w tym wymiarze Silent Hill. To jest coś nowego, tego nie było. Ale dobra. Myślę, że pierwszą rzeczą, jaką chcę zrobić, to pójść do korytarza, gdzie jest pokój 303, wsunąć te dwie kartki pod drzwi, bo one mi zawalają aż dwa miejsca ekwipunku, w cholerę to jest. I ktoś mi powiedział, żeby tej lalki nie zrzucać do stasza, więc nie zrzucam. Bo to może być źle i tak dalej. A jak mi koleś... Faktycznie ta gra się może pogniewać, bo jak ten koleś mi dał tą lalkę z czystego serca, to teraz jak zrzucę tę lalkę do stasza i nie będę jej przy sobie nosił, to pewnie dostanę w ryj. Tak krótko mówiąc, tak mi się wydaje, więc... Nie chcę tego. Więc dobra. Idźmy na piętro trzecie, bo to jest piętro drugie. Czekaj, gdzie tam był telefon uruchomiony? W 106? W 206? Cholera, zapomniałem, ale chyba tak. Takie mam wrażenie, że chyba tak. A, bo nie wiem, czy dokończyłem. Ja wiem już... No, mam taką koncepcję odnośnie tych psów, dlaczego mnie gonią. Bo ja zobaczcie, jak nie ma, jak są puste lokacje, to biegam, nie? Może gra nie zdąży odnotować tego, że ja przestałem biegać w nowej lokacji, albo ja nie zdążę wyłączyć przycisku czy coś. I być może w nowej lokacji zaczynam biec i przez to psiury mnie widzą. Bo jest taka opcja. I wydaje mi się, że to jest najbardziej prawdopodobne, bo to, że na łeb dostały, to trochę ciężko mi uwierzyć. Dobra, wejdźmy. To był spokój z tego, co wiem. Znaczy, no nie wiem, czy się nic nie zmieniło, bo to nigdy nie wiadomo. 301, dobra. Ale my możemy teraz tutaj też wejść. Uuu. Interesting. A wejdźmy. Z ciekawości, nie? To jest lustro, czy to jest jakieś... Nie, to jest chyba jakiś tam... Coś. O Jezu, filigranowe psy, no to super. Ktoś tu miał naprawdę jeszcze lepszą fantazję niż tamten od ścian. Ale będą łby obracać za mną, czy będą się jakieś fikuśne rzeczy dziać? Jakiś stary telewizor. To wygląda mi na jakiś pokój weterana wojennego. Nie wiem, nie mam pojęcia czemu, ale tak jakoś mi to pasuje klimatem. Zamknięte. Tu jeszcze można przejść. O! Cosik tu jest, bo już Henry tutaj łeb obraca. Oczywiście. O! Amunicja, no dobra. Czekaj, czekaj, weź, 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 nie wstydź się. Dlaczego zawsze mi podświetla na nie? To kwestia tego, ekwipunku czy coś, to da radę z tym zaradzić, tylko dwa razy na razie chyba mi się przepełnił ekwipunek, także można z tym jakoś żyć, to nie trzeba od razu takiej decyzji mocarnej brać, że czy na pewno chcesz podnieść, bu, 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 bu. A trochę to wpieniające. Jak się chce podnieść coś szybko, bo jest dużo potworów. A może taki jest cel? Nie wiadomo, ciężko stwierdzić. No dobra, tu mieliśmy tylko naboje. Tutaj w 303 jest zamknięte.
Dobra, w 303, ale nie mam do klucza akurat do tego 303, bo tam było napisane, że nie ma tu klucza akurat do tego pokoju. I teraz robimy to, co ja chciałem zrobić od dawna już. Ty, no jak to nie? Halo? Nie? Czekaj, czekaj, no tutaj te kartki wsadzałem, więc gdzie ja to mam wsadzić? Sobie do dupy? No do 302. To się odpierdacza. Tutaj mam wsadzić? Może... Nie. No nie. To gdzie ja mam te kartki wetknąć? No naprawdę sobie w dupal. Zwykle te kartki były tu, więc jakby... Aha, teraz mogłeś wetknąć. Jakby w zły piksel się wstrzeliłem widocznie. Trudno, już niech będzie. Dobra, jedna kartka, druga kartka. Mamy dwie kartki z bani. A, naboje jeszcze mogę tutaj zrzucić. Okej. A mogę tu wejść? Nie mogę tego otworzyć nawet z kluczem. Myślę, że od środka też jest zamknięte. Ale to ten sam zamek, gościu. Nie no, może jakoś zapadką, czymś innym niż zamkiem. To wtedy rozumiem. Wtedy jestem w stanie naprawdę to zrozumieć. Okej. Nie mogę wejść do Eileen nawet w tym wymiarze. A nie słyszę, jak to tam tarabanie do drzwi? Też chyba nie bardzo. Poczekaj, tu byliśmy. Tu jest dziura. A ja nie chcę do dziury. Bo tutaj był też duch. Czyli moim jedynym tropem w tym momencie będzie po prostu pójście, zadzwonienie na tym 106. Chyba. Dobra, tu są kartki. Mogę też wyjść i przeczytać kartki. Ale myślę, że sensowniej będzie po prostu pójść na pierwsze piętro. Czekaj, to było na piętrze, niech sobie przypomnę. To był ten drugi pokój chyba, nie? Mhm, tak mi się przynajmniej wydaje. Duch. Ja poza kamerą oczywiście odznaczę wszystkie te pokoje, bo nie wiem, czy to ma jakiś wpływ na fabułę, czy coś, ale lubię mieć kompletną mapę po prostu. Wtedy jak się pogubię, to chociaż wiem, gdzie idę. I czy mam gdzieś iść w sensowne miejsce. I teraz nauka na przyszłość. Nie biegać. Mam pełne życie, nie chcę tego spaskudzić. Nie biegać. Ty, nie wziąłem medalionu. No dobra, trochę w dupie jesteśmy w takim razie. Ale nie do końca, nie do końca. To jest jeszcze taka ściana dupy. Nie sam środek, także spokojnie. 106, jeśli dobrze kojarzę. Czyli idziemy powoli. Nie biegnę. Aha, bo tu był spokój, tylko były duchy. Okej. Tylko ciekawe, czy te duchy się skończą, jak ja...
Zobaczcie, teraz się nowy korytarz zrobił. Nowa lokacja się wczytała. Ale to paskudnie jest patrzeć na świat takimi oczami, nie róbcie tego. <coughs> Takimi, że lokacja się otworzyła, coś. Ja wcześniej mieliśmy mapę tu narysowaną, o to mi chodzi. Dobra, jeszcze raz. Czy coś tu było? Bo tych pokoi one wszystkie są takie same i ja nie pamiętam wreszcie, czy coś było takiego samego, czy nie. Lepiej double checkować to wszystko. A tutaj były zamknięte drzwi i na końcu był telefon. Tifelon. Poczekaj, w jakim ja jestem? Okej, dobrze, już myślałem, że tam jest telefon chyba. Tutaj jest kibel i on jest nieistotny za bardzo. Dobra, muszę wrócić do takiego myślenia, bo to jest istotne i fajne myślenie generalnie. O, apteczka tak w ogóle. Już nam się zapełnia miejsce powoli. To jest uniform pielęgniarki. Jest na nim napisane Rachel. Tak w ogóle wiecie, co przypomina ten uniform pielęgniarki, nie? Ktoś widział jakieś takie ikoniczne postaci Silent Hilla, na pewno rozpozna. Potwory, nie? Były takie nawiedzone pielęgniarki tam chyba w jakimś etapie szpitala, najpewniej. Dobra, plan jest taki. Zadzwonić i dzida na górę. Nie widzę innej opcji. O, dobra, press the these numbers. I spierdaczamy teraz. Czekaj, gdzie jest wyjście? Tu. Oni nawet nie uruchamiają chyba tego skryptu wyłażenia ze ścian. To jest dopiero creepy, ale oni tu wszędzie będą? No tu chyba nie. To było chamskie. Nie, no tutaj nie. Ej, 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 kamero, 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 dobrze, tak wiesz, ja tak tylko wspomnę, jak współpracujemy, to jest dobrze, jak nie współpracujemy, to może być nam ciężko przeżyć do końca, także z dwóch opcji polecam jednak opcję numer... To opcję ze współpracą, tak jest. <clears throat> Dobra, nie pierwsze drzwi na lewo, tylko pierwsze drzwi na prawo w takim razie. Tylko nie biec, nie biec, nie biec, nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij, bo tam są psy. Nie biegnij, nie biegnij, nie biegnij. Spokojnie. Calm your tits. Calm your anus. Don't do anything to rush them up. Aha, no tak, tutaj też są psy. Zapomniałem. Tu jest psiur. Wyjdzie? Wyjdź. Proszę cię. Stepię ci przy głowie. Cholera, czy on jak się położy, to mam większą szansę na zabicie tego dźwągla, czy nie? O, wstał, dobra. Byle we mnie nie wlazł, byle we mnie nie wlazł, naprawdę. Jedyne o co proszę tą grę. Nawet Henry patrzy w ścianę, żeby nie patrzeć na to wszystko. Nie chcę się pojedynkować z tym. A, nie wziąłem siekiery. No ale i tak mam przeładowany ekwipunek, więc nie ma potrzeby, że ona tu była. Teraz to absolutnie nie wejdę bez walki. Odejdź, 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 odejdź. Dobra. Na razie.
Toć tu jest telefon. Dobra. Dobity. Spokój. Gdzie jest kuźwa drugi telefon? Przecież to... Już go dobiłeś, zostaw go. No ale tu jest drugi telefon, halo. A może telefon, który dzwoni, to mój telefon? W sensie w pokoju 302. To ma jakiś tam sens, no głupi sens, ale jakiś. I żadnego innego telefonu tu nie widziałem oprócz tego. Więc jakby... No. Nie wiem, cokolwiek. Myślę, że można o tym pomyśleć w ten sposób. Dobra, przekraść się, przekraść się. Nie rób nic gwałtownego. Nic. Absolutnie kurna nic. Dobra, tam jest rewolwer, ale ja nie chcę sobie zaśmiecać jeszcze ekwipunku. Chyba wrócimy po prostu na chatę i zobaczymy, czy na chacie się coś zmieniło. Cały czas dzwoni telefon, cholera wie, gdzie ten telefon dzwoni. Naprawdę nie mam pojęcia. Gdzieś. Gdzieś w żupo. Idźmy po prostu, może faktycznie w sypialni. Zawsze warto zdouble-checkować wszystko, nie? Starałem się, próbowałem, ale ten telefon... To nie ten telefon. <laughs> Tamten. Skojarzyłem fakty, nie dało rady. Dobra, przewińmy. To już widzieliśmy. Ale tu nie dzwoni telefon, czyli to nie ten. Kuźwa macie. Czyli gdzieś indziej dzwoni telefon, tylko kuźwa gdzie? Zaraz będę szukał po pomieszczeniach. Telefonu pieprzonego, który dzwoni. Dzięki, fajnie, przyjemnie, super. Nie ma problemu. Ale możemy te kartki przeczytać, które tam zostawiliśmy, to na pewno. No, dwie kartki są, super. Jeszcze tylko sobie zerknijmy przez tą dziurę w ścianie. Dziura w ścianie. Eileen śpi. Wszystko z nią w porządku. No na razie nic żeś nie nacudował w tym Silent Hillu, więc nic się z nią nie dzieje. Zwykle jak zacząłeś cudować i zrywać płytki z drzwi, to wtedy ktoś ginął, więc jakby mogłoby cię ruszyć sumienie albo jakaś logika. Nie zrywać płytek z drzwi na przykład. Dobra, to widzieliśmy wcześniej już tą scenkę. Zanim dokonaliśmy żywota oczywiście. To jest ta mniejsza notatka. Zobaczmy, co tu jest napisane na jednej i drugiej. Zgubiłem klucz do pokoju Eileen Galvin. Muszę go znaleźć i przynieść z powrotem. A może to u Eileen dzwoni telefon, ale on nie odbiera, też dziwne, no ale nie wiem. Niech pomyślę. Ostatnie miejsce, gdzie go widziałem, to tutaj jest urwane i nie da się przeczytać.
Bardzo użyteczna ta notatka była, dziękuję. Super. Mogłem też tej notatki tu nie wtykać, miałbym równą ilość informacji co teraz, ale dzięki, dzięki, dzięki. Zachęci chociaż. O! Tu jest dalsza część notatki, super. Podniosłem klucz tej Eileen z pokoju 303. No, ona musiała upuścić ten klucz czy coś. Pomyślałem, że go jej zwrócę, ale nie była akurat w domu, kiedy chciałem to zrobić. Myślę, że dam ten klucz przełożonemu, czy coś takiego. Maj 20. Super. Dobra, czyli temu saper muszę zajść do jego pokoju i tam poszukać. Sensowne, sensowne, tylko z drugiej strony ja już chyba wszystkie te pokoje obszukałem i tam nic za bardzo nie było. Nie wiem, czy to ma jakiś tam sens. A, to zrzucimy, to zrzucimy, bo to niepotrzebne. Czy ja chcę coś... Może to... Może się przydać, no nie wiem. Jak mamy z tymi rzeczami? Tu mamy mnóstwo rzeczy w tym staszu. No ja mam dwa te miecze, ale nie wiem, czy to w jakikolwiek sposób może mi pomóc. Mam te monety, które nie zniknęły, a podejrzewam, że powinny. W 106 też byłem, więc w zasadzie... Nie wiem, po co mi te monety, po co to jest, no ale już trudno. Dobra, w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Ja postaram się poza odcinkiem pozwiedzać te pokoje. Popodnosić te rzeczy, co popodnosiliśmy. No postaram się, zobaczymy, jak to wyjdzie. Żeby mieć całą mapę zwiedzoną, żeby być pewnym, gdzie byliśmy, a gdzie nie byliśmy, bo tak to tak nie wiadomo, pół jest, pół nie ma, no i wiecie, jak to wygląda. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie, zapraszam do innych filmików i na razie.